Byłem na weekend u Babełe, co mieszka na wsi, bo zima idzie i trzeba jej było drewna pociąć i jako groszek przerzucić, bo dom ogrzewany piecem mocno, a wśród sąsiadów nie mogła do tego znaleźć chętnych nawet za pieniądze, bo wszyscy piją i jeszcze się z niej śmieli, że idiotka jest, bo jako groszek kupuje, a oni wszyscy sobie za darmo palą azbestem, co pozostał po świętej pamięci budynku zakładów produkujących płyty chodnikowe, który w lepszych czasach prebalcerowiczowskich dawał schronienie i zatrudnienie ludności okolicznej. W niedzielę po południu wsiadłem do PKS-u i pojechałem do miasteczka, skąd miałem pociąg do domu. Przychodzę na stację, a tam prawdziwa Sodoma i Gomora, bo tłumy studentów i pracowników firm z kapitałem zagranicznym po weekendzie wracają do Warszawy z domów rodzinnych. Stoję w tym tłumie na peronie obok grupy dobrze ubranych pracowników korporacji i show biznesu, którzy śmieją się, żartują, komentują wydarzenia na giełdzie, opowiadają sobie o projektach, jakie robią w pracy, a jeden z nich to był znany celebryta Jakub Wesołowski i się zachowywał jak dusza towarzystwa i opowiadał jakiś kawał i gestykulował, trzymając w ręku teczkę aktówkę z eleganckiej skóry brązowej i jak machał tą aktówką, to nagle coś zabrzęczało. Wszyscy znajomi zamilkli i patrzą na niego. On cały czerwony też zamilkł i tak stoją. On się nerwowo śmieje pod nosem i mówi, że mu matka staruszka dała tam jeden czy dwa słoiki z jedzeniem i on wziął dla świętego spokoju, żeby mu matka dupy nie truła, bo do niej to już nic nie dociera. Znajomi się uśmiechają pod nosem, porozumiewawcze spojrzenia wymieniają, on jeszcze bardziej spięty, nie wie co zrobić i nagle mówi, że jemu te słoiki to nie są do niczego potrzebne, bo on sobie przyjedzie do Warszawy, jeszcze dzisiaj zamówi Chińczyka z dostawą do domu, dostawcy kod poda do furtki od osiedla zamkniętego i mu pod same drzwi przyniesie na czwarte piętro, skąd ma widok na stadion narodowy, jak się dobrze wychyli. I wyjął z teczki słoik z ziemniaczkami z koperkiem i potłukł o ziemię pod nogami swymi. Na całym peronie cisza grobowa zapanowała i wszyscy się patrzą na te ziemniaczki na ziemi w szkle. I stoją tak wszyscy w ciszy, czuć napięcie w powietrzu, aż nagle jakaś znajoma Wesołowskiego mówi, że jej też rodzice jakiegoś żarcia tłustego napchali na siłę do torby, ale ona i tak by tego do ust nie wzięła, bo się odchudza i ona sobie prosto z dworca centralnego pójdzie do MG Eat na sałatkę z mango, bo to ma mało kalorii i w Kosmopolitanie czytała, że dobrze na paznokcie i włosy działa. No i ta dziewczyna z torby słoik wyjęła z kotletem mielonym i potłukła tuż obok ziemniaczków. Zaraz następny facet mówi, że też jakieś tam słoiki mu się do torby przypałętały, że nawet nie wie jaki on pierdoli to i nie będzie dźwigał i trzy słoiki od razu potłukł. Z fasolką szparagową, z bułką tartą podsmażoną, z gołąbkami i z buraczkami. I nagle wszyscy na peronie zaczęli krzyczeć, gdzie to oni nie pójdą jeść, jak dojadą do Warszawy, że do indyjskich restauracji albo do włoskich chociaż na pastę i calzone i te słoiki tłuc.
Jeden chłopak ubrany tak skromnie miał słoik taki wielki z 3 litry, a w nim cały obiad prosto z talerza wrzucony. Devolaj, pire, kapusta. Widać było, że mu szkoda strasznie tego jedzenia, ale nie chciał też być gorszy, więc ukradkiem ręką połowę zawartości słoika zagarnął, upchał w kieszeni i potem demonstracyjnie ten wielki słój rzucił na tory, krzycząc, że on pierdoli takie chujowe żarcie i sobie pizzę zamówi z kolegami z akademika na grubym cieście z serem podwójnym i dodatkami egzotycznymi jak owoce morza i oliwki. I peron cały pokrył się jedzeniem domowym i szkłem potłuczonym. Przyleciała obsługa dworca i sprzątaczki i sokiści krzyczą, że co to ma być, że zaśmiecanie terenu spółki, przewozy regionalne, że chamstwo. A jedna stara sprzątaczka to zaczęła zbierać jedzenie z ziemi i z namaszczeniem odkładać na ławki i każdego ziemniaka i kotleta i garść surówki z osobna całowała z szacunkiem, a pod nosem odmawiała pacierz. Pasażerowie na nią patrzyli i sobie zdali sprawę, co uczynili, że się odcięli od korzeni swoich poprzez tłuczenie tu słoików i że porzucili wiarę i ziemię ojców swoich prostych i bogobojnych dla potraw zagranicznych i pogoni za stylem życia podpatrzonym w serialach. I na peronie zapadła cisza taka melancholijna. Podjechał pociąg i wszyscy bez słowa do niego wsiedli, a pod butami trzeszczało popękane szkło. W pociągu dalej nikt się nie odzywał, a niektórzy to nawet oczy dyskretnie wycierali. Tłok był straszny, więc siedziałem na podłodze na korytarzu i w pewnym momencie Jakub Wesołowski do kibla przechodził i się przeciskał koło mnie i ukradkiem zobaczyłem, że w teczce jeszcze 4 słoiki miał schowane. Jeden z powidłami, jeden z gryczaną kaszą, jeden z jajkami na twardo, a w czwartym to już nie dojrzałem.